Oh, you said no, no, no. I said no, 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 no. You say take me home. I said no, Perignon. You said no, no, no. I said no, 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 no. No, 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 no.
Hasta la mina loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca. Hasta la mina loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca.
Oh, I wanna see rain on me forever, rivers of champagne, celebrate together. Oh, I wanna see rain on me forever, rivers of champagne, celebrate together.
Hasta la mina loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca. Hasta la mina loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca. Toca, toca, toca. Hasta la mina loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca. Hasta la mina loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca.
Tyle lat miałam okazję obserwować cudze awanse na tytuły dyrektora diamentowego i wyżej. I powiem Wam, że jak tak sobie siedziałam po tej drugiej stronie, to tak sobie właśnie marzyłam, że ten moment kiedyś nastąpi. A ta współpraca i ta droga do diamenta to też nie jest ten moment, kiedy jestem tutaj na scenie i mam okazję cieszyć się z Wami i celebrować ten sukces. Dlatego, że ta droga do diamenta to jest droga przez nieudane spotkania, przez to, kiedy ludzie nie odbierają ode mnie telefonu, przez to, kiedy odchodzą ode mnie liderzy, przez to, kiedy odpada dyrektor, to wtedy się robi diamenta, nie teraz, kiedy się stoi na scenie. Najważniejsze podziękowania składam do osób, które stanowią o tym moim sukcesie, osób niezależnych, osób, które są skoncentrowane na swoich celach, których nie muszę ciągnąć za uszy i które pójdą do przodu i wierzę w to, że tak jak ja osiągną poziom dyrektora diamentowego, ponieważ skoro ja to zrobiłam, to każda z tych osób jest w stanie to zrobić.